Cześć, z tej strony Bartek Wot. Dzisiaj bitwa K W cztery. Ja oczywiście strzeliłem sobie bitewkę przed tym K W, przed odcinkiem. No. Więc co? Lecimy. Bitwa na mapie. Uwaga, uwaga, uwaga. Step. Nawet nie jest tak źle. Dopiero się uczę no grać. O, jest typ pięć dziewięć gold. O kurde. Golda mamy. Tutaj. Trzy, dwie, jedną. I ładnie, pięknie wystartowaliśmy. Jest dwa S nawet. To jest kurde. Ja jeszcze, jeszcze nie odkupiłem swojego I S dwa S. Nawet nie wiem, czy będę odkupywał, ale kiedyś może tak. Dzisiaj jedna bitwa, to zapomniałem powiedzieć, nie? Dobrze, jest cud, że ja nie dostałem. I jest jeden plus w tej mm, mm, bitwie. Nie ma art. Nie ma art. Artylerii nie ma. Wiem, że teraz się cieszę, że art nie ma. Ale to jest boskie. Boże, jak ja nienawidzę tego czołgu rękę jakieś. To jest taki czołg. No i patrz, widzi mnie. Side scrapik. Teraz szybki side scrapik, słuchajcie. No, teraz okaże się, że dostanę za tysiąc, później za trzysta, później znowu za tysiąc.
Pole. Nie, jak przejechać teraz? Nie ma jak przejechać teraz, nie ma jak przejechać. No. Dobra, czy on się cofnął właśnie? O, Project, co tu jest? No wychyl się. Ajajaj. Weszło. Nie wiem jak, bo ja nigdy go nie przebiłem jeszcze, nie? Choć, no, zdarzały się bitwy, gdzie go zniszczyłem, ale... O, to działo, to działo, ale muszę przeżyć. Mm. I nie, i teraz kampię ciężkim jak bot, nie? Mm, Teraz pewnie powiecie bot y, kampi. No tak, ale to jest prawda, jestem botem czasami w wocie. No teraz jestem większym botem, bo nawet nie trafiam. Nie. No bo to prawda, no botem to ja jestem i będę. <clears throat> Chociaż darmowy damage jest zawsze możliwy, no.
To akurat już po mnie, ale chociaż tysiąc dwieście sześć coś zrobiłem. Więc myślę, że źle nie było. Oczywiście odcinek zakończony porażką, ale myślę, że to mm, <laughs> nie wpłynie na oglądalność tutaj tego odcinka. Ten odcinek akurat był według mnie no, zły pod kątem niecelności i pod kątem uszkodzeń, ale chociaż do żółtego, chociaż dzisiaj dobiłem do fioletowego na mapie Paryż. Może będzie z tego powtórka, nie wiem, czy mi się już usunęło, mi, mi się czasami usuwają powtórki, po prostu chcę wam puścić, nagle nagle nie ma. Dlatego porażka jest, no niestety, chociaż ten tutaj jest. No, żółty no, wynik. Czyli żółty to nie jest tak źle. Chociaż że patrząc dla niektórych jest złe. Ale co, to było wszystko z dzisiejszego odcinka. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Jutro jest live. Więc jutro filmu się nie spodziewajcie, bo może będzie live, a jak nie będzie live'u, to filmu się spodziewajcie. Więc co, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć w kolejnym odcinku. Cześć.